Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Loczek, a to jest kolejny odcinek z WWE Kariera Loczqa. W dzisiejszym odcinku mam nadzieję na jakąś walkę w NXT, a jeżeli to będą tylko Performance Center, no to będę je ucinał, bo nie chcę, żebyście widzieli moje akcje kończące na jakimś Performance Center. No więc lecimy z pierwszym eventem.
The easiest way to earn SP is simply by winning a match. In this match, I want you to focus on beating your opponent with strikes and holds. Once he is weak, pin him or submit him for the win.
No i niestety to jest Performance Center, dlatego ten mecz będzie skrócony. No i już jesteśmy po walce, dostałem 4 gwiazdki na 5 i wygrałem ten mecz. Klikamy dalej. Ciekawe, co będzie. Może by dali już mi walkę na NXT, bo to by było bardzo, bardzo ciekawe. A nie tam jakieś Performance Center, treningi, treningi i cały czas treningi. Dobra, klikamy Next Event. I chyba znów będzie jakiś trening.
Move variety is the key to a memorable match. The more times you repeat a move, the less SP you will earn. So keep your matches fresh by trying to vary your offense.
Dobra, mniejsza z tym. No i już jesteśmy po walce. Dostałem 4 gwiazdki na 5 i wygrałem ten mecz. Klikamy dalej. Ciekawe, co będzie. Może by dali już mi walkę na NXT, bo to by było bardzo, bardzo ciekawe. A nie tam jakieś Performance Center, treningi, treningi i cały czas treningi. Dobra, klikamy Next Event. I chyba znów będzie jakiś trening.
Move variety is the key to a memorable match. The more times you repeat a move, the less SP you will earn. So keep your matches fresh by trying to vary your offense.
Dobra, mniejsza z tym.
No i Performance Center. Wykonaliśmy zadanie. Moim zdaniem będzie jeszcze jedna performance pewnie i ten. I jakaś walka normalna. Mam nadzieję, że dzisiaj w odcinku będzie jakaś normalna walka, żebym wam pokazał, jak to wygląda. Swoją wejściówkę, swoje końcowe te, jak to, finishery. Performers.
The WWE Universe loves a match that is back and forth. The main way to turn the tide of any match is with reversals. The more
Mam skontrować i coś tam ten, że kickoutować w 2,9 sekundy. No i właśnie skończyłem tą drugą walkę. Trzecią, przepraszam. No coś tam tutaj, ten, tamtego. John Cena, Orton, bla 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 bla. No i jesteśmy w NXT. Dostaliśmy promocję do nowego brandu. No i Triple H nam gratuluje. Teraz pójdziemy sobie jeszcze, zrobimy jakiś ten, jak to, no dodamy umiejętności do staminy. Bo jak walczyłem, to zauważyłem, że stamina słaba. Gdzie jest stamina? Stamina. Co było jeszcze? Stamina, powracanie staminy było słabe. Momentum takie sobie. I to chyba tyle. Czekajcie jeszcze na odporność na dźwignię, bo zawsze mnie właśnie dźwigniami kładli jak zaczynałem grę dopiero. I polepszymy swoje dźwignie. Dobra, mamy jeszcze 700 punktów, no to odporność na głowę dodamy. I na ciało, i na nogi, na ręce. Ojej, przepraszam. Dobra, to będzie chyba na tyle. Idziemy, zobaczymy, może teraz będzie ten już NXT. No, może będzie. Już raczej będzie walka na NXT. Tak jest, mamy walkę pierwszą, historyczną na moim kanale na NXT. Oczywiście z jakimś randomem Elondero. No ale walka to walka. A więc zaczynamy. O, mamy pierwszą cutscenkę.
Loczuś jakiś, nie wiem co to, tak stoi, tak jakby się nastrajał do walki. Poskakał sobie. Nie wiem, czy to słyszeliście, ale tam chyba ten kibice krzyczeli z tyłu. Byłem cicho, żebyście sobie zobaczyli wejście Loczusia. A teraz wejdzie Elondero. On będzie miał chyba inne wejście trochę, bo nasz to było takie cutscenkowate trochę. A nie, nie ma jego wejścia.
To co, świeżak? Sparring wieczorem. Hmm? Ponapierdalamy się troszkę, co?
No to dobra, no to zaczynamy. Piękny big boot na sam początek. Loczuś pokazuje, że to on jest mistrzem. Ale Elondero może go teraz sprowadzić na ziemię. Ale nie, Loczek, piękny boot. I też odpycha od lin. Teraz Beast i wypadł z ringu. Loczek idzie po niego. Podnosi go, podnosi, pomoże mu wstać. A tamten kopie go w brzuch, czy to tak ładnie? No ale Loczuś się odwdzięcza. Jeszcze raz go podniesie. I a nie, myślałem, że walnie w schody. No, takie podcięcie trochę na Loczusiu. Jeszcze jedno podcięcie. I wracają do ringu, to znaczy Elondero wraca do ringu. To już jest 6. Loczuś wchodzi. I ładna kontra. I big boot. Bardzo silny big boot. Loczek wchodzi na drugą linę i będzie czekał. Będzie czekał, aż Elondero wstanie, podejdzie. Aha, spadł. Nie doskoczył.
No, było czerwone. Gdzie to? Tutaj. Pięknie. Przejął inicjatywę Loczuś. No ale niestety teraz Elondero uderza Loczka prosto w twarz. Loczek pokazuje swoją siłę. Teraz jeszcze atak na nogę rywala. Podejdzie od przodu, na głowę. A nie, to na tors na ryj. Coraz bardziej obijany przeciwnik Loczka. Loczek jeszcze raz pokazuje swoją siłę. Obraca przeciwnika. A co on robi? Piękny elbow drop na plecy. Będzie... Nie, nie będzie. Była kontra. Jeszcze jedna kontra. Oj, Loczuś dzisiaj w inicjatywie. Trzeci raz ta sama akcja. Cały czas Elondero nadziewa się na Loczka. A Loczuś podnosi rękę w górę, a wszyscy kibice krzyczą. To lubię ryba chyba. I Spinebuster. Nie, to się Spinebuster nazywa? Chyba tak. Czy Powerbomb? No nie wiem, nie pamiętam. No, Loczuś zaraz będzie signature move wykonywał, ale najpierw... Czekaj, jak to się... Nie, no serio, nie wiem, jak to się mówiło. No a teraz dwa buty na klatę. I Loczuś będzie robił signature move. Ale skontrowany. Skontrowany Loczek jest w tarapatach. Elondero wchodzi na linę. Trzecią, ale czy go Loczuś skontruje? Kontruj go. Skontrował go. Tak jest. I Elondero ma teraz połamane żebra, bo klata się świeciła na czerwono. I jaki but na ryj. Dobrze, to co? Teraz może Bella Buster. Tak jest, Bella Buster na ryj Elondero. I będzie finisher. W grze to się nazywa Bulldog, ale ja to będę nazywał Face. Jakoś tam, jeszcze pomyślę. No bo Bulldog to tak słabo, a tak Face Crusher, kurde, coś takiego. Coś z rozwaleniem twarzy. No i wygraliśmy pierwszą walkę na NXT.
Continue. Odcinki będą pojawiać się rzadko, ponieważ będą takie trochę dłuższe, bo to nie jest FIFA. Tutaj nie mogę ciąć odcinków, no bo co tutaj z walki zostanie? Mogę być pierwszym tym pretendentem do pasa. Coś takiego tutaj piszę w ostatnim zdaniu. W ostatniej części można by powiedzieć. No dobra. Może jeszcze jedną walkę sobie zagramy i to będzie chyba na tyle. Więc teraz czekamy, aż się załaduje. Załadowało się, dobra. Tutaj pokazuje, że jesteśmy face'em troszeczkę. Tam widzicie taki paseczek face heel w lewym górnym rogu. Możemy być albo heelem, czyli złym, albo face'em, czyli dobrym. Jeżeli się świeci tak troszeczkę na niebiesko, no to jesteśmy trochę face'em. Ale ja wolę być heelem, czyli tym złym. Hehehe. Dobra. Lecimy drugą walkę. Z kim za... Tommy Wall. No dobra. Na początku będziemy grali z tymi Tommy Wall, jakiś Elondero, z tymi stworzonymi przez grę. No bo to jest jednak dopiero początek, nie? Ale później będzie John Cena, Randy Orton, Bray Wyatt. Później pojawią się te większe nazwiska. Na początek walczymy z tymi ogórkami. No i mamy pierwszą prawdziwą wejściówkę Locusia. Powiedzcie mi, czy wam się podoba. Ja teraz będę cicho, żebyście mogli się wsłuchać w muzykę.
No i to by było na tyle wejściówki Loczqa. A teraz Tommy Wall. Tommy Wall. On jest bez muzyki, bo wyciszyłem muzykę, żeby mi prawa autorskie nie ten. Ale później jak już będę walczył z tymi takimi, wiecie, John Cena te sprawy, no to raczej włączę tą muzykę, no bo co to? Wejściówka bez muzyki to nie wejściówka. No i dobra, zaczynamy. Rozpoczynamy jak zwykle od Big Boota. To nie jest taki klasyczny Big Boot, to jest high kick, czy jak to tam ten. A on rozpoczyna od kontry. I mamy pierwszy, nie wiem jak to, grapple to się nazywa po angielsku, ale po polsku. Zejść? Nie no, jak to się nazywa? Zapas? Nie wiem, kurczę. I piękna kontra. I będzie suplex. Na Tommym ścianie. Wall to jest chyba ściana. Napiszcie, czy wam się podobało wejście moje. No kurczę, czemu on nie doskakuje do niego? Na szczęście skontrowałem. I powiedzcie, czy nie jest za głośno ta widownia. Jeżeli by była za głośno, można by było ich trochę uciszyć, że tak powiem. I mamy German Suplex.
Dobra, pchanie od lin. I... Skontrował. I jeszcze leg drop. Nie, to się nie nazywa leg drop. Dobra, big boot. Lecimy może tam poza ring teraz trochę. Chodź tu do mnie. Spotkaj się z tą metalową... A nie, dobra, nie spotkał się. Ale może... O, też nie. Chciałem nim walnąć o schody, no ale nie wyszło. No, teraz walnę. Jeszcze raz. I... O nie, nie walnął schody. No kurczę, co jest? Big boot. Wchodzimy do ringu. I z zaskoczenia go chciałem wziąć, ale on mnie zaskoczył tą kontrą. Mam nadzieję, że my go też skontrujemy. Nie, nie udało się. Ale teraz się udało. No, Loczuś, co ty robisz? Co ty robisz, Loczysław? Mamy kontrę. Twarzą pierwszą. Trochę zbutujemy mu klatę. Podniesiemy chłopaka i... Może coś na tył teraz. Co to będzie? Ojej, jaja mi na kolana. Dobrze, żeby teraz trochę polepszyć to spotkanie. Akcja wysokiego ryzyka. Dawaj go, Loczuś. Co to będzie? Aha, dobra. Złamiemy mu głowę. Je. To jest Brain Crusher? Coś takiego to się nazywa. Tak pisało w tym, jak tworzyłem postać. Brain Crusher, coś takiego. No i mamy znowu kontrę. Jak widzicie, ten fioletowy pasek przy moim nazwisku tam, to jest stamina. I ja już jej prawie nie mam. Dlatego tak słabo teraz. Ale teraz ona się naładuje i lecimy z finisherem. Jeee, Bella Buster. Moim zdaniem to jakaś ta Brie Bella albo Nikki Bella to wykonuje, no bo nazwa Bella Buster. No to chyba od nich.
Ale czemu Loczuś tak daleko? Czyżby... Tak jest! Face! Nie, przepraszam. Bulldog! Bulldog na Tommy Wallu. Ale co on robi? Przecież mógłby go przypiąć. Dlaczego Loczuś go nie przypina? Przecież to nie jest walka bez dyskwalifikacji. Co on robi? Co? Jest dyskwalifikacja. Loczek został zdyskwalifikowany. Ale dlaczego on to zrobił? Dlaczego Loczek zaatakował swojego oponenta? I to krzesłem? Ciekawe. Chyba miał swój powód. A jeżeli zaatakował go bez powodu, no to chociaż zostanie face'em. <laughs> Tak jest, mamy pasek face'a. Co ja gadam? Heela. Mamy pasek heela. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli podoba Ci się Loczek i to, co zrobił w dzisiejszym odcinku, zostaw łapkę w górę. Ale jeżeli chciałbyś, żeby Loczuś już nigdy nie atakował swoich przeciwników krzesłem, też zostaw łapkę w górę. A jeżeli nie podobało Ci się to, ale chcesz, żeby Loczek atakował swoich przeciwników krzesłem w przyszłości, na przykład w walkach bez dyskwalifikacji, również zostaw łapkę w górę. No, to by było na tyle. Cześć, siemanko. Żegnam Was w tej chwili. Do zobaczenia i siemanko, elo, siemandero, cześć.